Witam Was 1 września 2019 roku. Dziś obchodzimy 80. rocznicę wybuchu II wojny światowej, a my wraz z Kujawsko-Pomorską Grupą Poszukiwaczy Historii uczcimy to w ten sposób, że pokopiemy dzisiaj na polu pod Chełmnem. Czekam na swoją ekipę, jeszcze nikogo nie widzę, ale to się za chwilę zmieni, więc co? Widzimy się za chwilę przy jakiejś akcji. A mój pierwszy fant to kulka muszkietowa ołowiana w pięknym stanie, zobaczcie. Spójrzcie, jaki mały pimpelek. Taki mini gaciaczek. O, słuchajcie, chcieliście panią prezes, to macie panią prezes. Tutaj Ania coś znalazła i podąża ku mnie.
Piękny, piękny pruski guzik.
Piękny pruski urzędniczy guziczek.
Urzędniczy, no.
Tak, urzędniczy Prusak.
Cudowny.
Sygnowany jest, w pięknym stanie, słuchajcie. To mogła znaleźć tylko Ania.
No tak. Uważam, że każdemu może się zdarzyć, ale w Chełmnie mi pierwszy raz.
Tak, ale tobie się zdarza to nader często. <laughs> I mój drugi ciekawy fant to pół silver grosza, a więc mamy pierwsze sreberko dzisiaj. Stan jest przepiękny. Także zapisujemy koordynaty i do woreczka. Tym razem wyłazi taki elemencik, bliżej mi nieznany. Jest jakaś dziurka tutaj w tym. Nie wiem, od czego to było, jakaś taka zaślepka od czegoś. Wpada taka piękna kulka ołowiana i już zapisujemy koordynaty. Ok, zapisane. I cóż ja tu widzę? Jakaś krągłość. Tam myślałem, że coś ciekawszego, a tu taki gaciak. Mam drugą dziś monetę. Są to trzy fenigi z 1847 roku, mennica Berlin, w dosyć ładnym stanie. Dzień bez gaciaka dniem straconym. Taki tam aluminiowy gaciak wyziera z dziurki.
Trochę taki dziwny przedmiocik, ni to haczyk, ni to nie wiem, do czego to miało niby służyć. Ogarniajcie tego fanta, taki fajny wisiorek jakiś, klimatyczny. Nie pachnie mi to nowością. Dosyć ciekawy przedmiot. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, według mnie jest to łuska od Naganta. Ale pewnie się mylę, bo ja tam, wiecie, nie mój klimat. Kto kojarzy to zapiątko? Jakieś takie, słuchajcie, pracujący elemencik. Czasami się takie coś trafia. Nie wiem dokładnie, do czego to służy. Macie jakieś pomysły? Tym razem wskakuje taki kawał ołowiu w takiej dziwacznej formie. O, spójrzcie, kogo ja widzę. Dotarła do nas Ola. Druga z naszych pięknych kobiet w stowarzyszeniu. Lecę się z nią przywitać, bo przyjechali, bo mają kawał drogi do nas. Witam cię, Olo. Czołem. Przywitaj się z naszymi widzami. <laughs> Wyszło coś ciekawego?
Nie.
Jeszcze nie, tak? Okej. Trzecia dziś monetka. Jest to sreberko. Szeląg Gustawa Adolfa. Zdaje się Ryga. Tak więc mamy tutaj kolejną monetę do kolekcji i wrzucamy do woreczka dla WKZ. Niech się cieszy. O, patrzcie, Olka rozkminia sygnał, zobaczymy. Może uda nam się nagrać na żywo. Cóż ona tam wytarga teraz. Oho, jakieś kółko. Ring, obrączka z brązu. <laughs>
Na duży palec to znowu zobacz.
Nie uwierzycie, druga moneta, 3 fenigówka, tym razem 1846. O, proszę, na dowód wam kładę. Obie obok siebie. Dzisiaj wpadły, ale jazda. Coś pięknego. Ładne stany tu wychodzą. Wychodzi takie coś. Mi to przypomina srebrną monetkę. Te kopiejki takie, wiecie, cienkie sreberka. Nie wiem, co to jest totalnie. Jest nieczytelne. Ależ te monety dzisiaj się sypią. Jeden fenik taki pruski wyłazi, ale brzydki stan. Nasz sympatyczny Jureczek wyciągnął, zobaczcie, taką kostkę z ołowiu. Opisał ją oczywiście fachowo. I coś takiego wyciągnął, on to nazywa zerownik. Ja totalnie nie wiem, o co chodzi, ale...
Cyrkielek taki.
Aha, no cyrkielek, no dobra. Zerownik, cyrkielek, no niech mu będzie. I takie coś, piękna sprawa.
Patrzcie, Ola ma taki fajny program Locus. I teraz będzie tutaj namierzała, patrzcie, będzie robić zdjęcie fanta i będzie tutaj
Koledzy z Ponieco nam dali ten programik, polecili.
tak. Dobry, fajny program. Robi zdjęcie, zapisują się koordynaty i już wiesz, gdzie dany przedmiot był znaleziony.
On do mojego ma jakiś problem chyba.
Pstryk. I sobie zapisujemy. Tak więc polecamy wszystkim ten program Locus. Słuchajcie, Marcin wytargał, zobaczcie, taką porcję fantów. Dosyć ciekawy, są fenisie, jest konik ołowiany i to nas niepokoi. Zobaczcie, co to jest. Macie jakiś pomysł? To często wychodziło i do dziś nie wiemy, o co chodzi. No i taka tam ozdóbka. Aleksandra wygrażała się, że znajdzie monetę i z tego wynika, że znalazła. O, żeż ty! Coś pięknego. Z Habsburgów coś, tak?
Kopie to idzie na całość.
No. Ale piękne. Widzicie to, co ja? Coś pięknego, gratuluję.
Dziękuję.
Coś pięknego, super.
I do życia.
O, i prusaczek piękny, zobaczcie, w pięknym stanie. Lecimy do kolegi Marcina, coś tam rozkminia. Zobaczmy, co to będzie.
Coś tam masz. No coś pięknego, zobaczcie na to. Odznaka. Wygląda mi na Prusy. Wow. Po prostu wow. Mało czytelna jest, tutaj nie za wiele widzę, ale na 100% jest to jakiś pruski medal, jakich zresztą wiele wychodziło, ale to na razie jest fan dnia jak dla mnie.
Ja tam gdzieś tu też tak.
Tutaj mamy sreberko od naszej pięknej pani Ani. Sreberko nieczytelne, ale jest.
Ubieram rękawiczki. Ubieram rękawiczki, idę dalej.
Ania się szykuje, idzie dalej szukać.
Szykuję się do boju.
A tu Ola, tak więc nasze dwie kobiety ze stowarzyszenia.
Ola też się szykuje. Ja też.
Tak chcieliście, więc rozmawiajcie teraz z nimi sobie.
Chętnie, chętnie.
Zadawajcie pytania, jak macie pytania do Ani i do Oli, to czekamy, dokładnie.
Będziemy odpowiadać na czacie będziemy.
Zrobimy kiedyś streama z naszymi kobietami. Nie no, to jest, słuchajcie, ewidentnie fan dnia, żubr z puszczy. O, od karawki, kawałek szkła.
Ciekawe.
To jakieś kurczę, to wygląda jak koperta od zegarka, ale to raczej nie będzie to.
Będzie, będzie.
Będzie? Myślisz? No, tak wygląda, nie?
Wszystko się.
I takie tam śmieciuchy, nie śmieciuchy. To jakiś kolejny elemencik.
No oczywiście, nie wiadomo, co to figura.
<laughs>
Ja wiem, to tak zawsze jest.
To jest element jakiegoś wisiorka, słuchajcie. Tu w środku jakaś kuleczka pewnie była albo coś. Taka stara ozdóbka. Jakiś taki elemencik. Tu coś tam obejmuje. Blaszka z numerkiem 2. Pewnie robiła za markę narzędziową.
Przygoda dobiegła końca. Dzisiaj z moim kochanym stowarzyszeniem działałem jakieś 3 godziny. Dla mnie wystarczy, bo słonko zaczyna przypiekać, a więc tak wiecie, w miarę rozsądnie. Fantów wyszło co niemiara, to co widzieliście na filmie. Zapraszam Was na kolejne filmy tego typu, będą się pojawiać, jak wiecie. Będzie też neodym, magiczny Kazik, a tymczasem jak zwykle proszę o komentarze, lajki. No i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, hej!